Wyobraź sobie, że znalazłeś się na świecie Minecraft pełnym wrogich graczy. Wszyscy mają tylko jeden cel. Zdobycie najlepszej broni w Minecraft, a następnie pokonanie nią pozostałych. W takiej właśnie sytuacji znalazłem się ja, a wszystko zaczyna się tutaj. Dobra, mam nadzieję, że ten dzień przejdzie do historii i nasz challenge może się rozpocząć za 3, 2, 1, lecimy! Go, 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 go! Pierwszego drzewka.
To jest moje drzewko.
Chodź tu, kretacz! Tak, mieliśmy Dojazd!
Uspokój się.
A pamiętasz, jak może jak mi groziłeś, że mnie zabijesz? Teraz karma! Karma cię dopada! Karma cię za to dopada! Karma cię za to dopada! Karma cię za to dopada, krytaczyk!
No weź, bo to nie.
Krytuj, krytuj, krytaczyk! O, pierwsze serce! Pewnie zauważyliście, że zdobyłem serce, a to dlatego, że wprowadziliśmy na serwer znaną przez wszystkich mechanikę lifesteal, polegającą na kradzieży serca zabitego gracza.
To. Ja się rage quituję.
Dokładnie, krytacz. Trzeba... O kurde!
Hahaha! Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, panowie. Dzięki za drewno, tak by the way.
Jak widzieliście, moja sytuacja nie przedstawiała się najlepiej. Najpierw zyskałem serce, zabijając krytacza, a później straciłem je, ginąc od Merwiego. Dlatego zrozumiałem, że dalsza walka nie ma sensu, więc pozbierałem drewno i pogodzony z krytaczem poszedłem do pobliskiej wioski, by pozbierać jakieś surowce. Niestety czekał tam na nas nieproszony gość. Ej, Merwi! Kurde, nie, nie, to jest tak tragiczny start! Na szczęście udało mi się uciec, dlatego znalazłem nową wioskę i ogarnąłem kartografa w celu przyszłego zakupu mapy od niego. Jednak wciąż czułem oddech Merwiego na swoich plecach.
Ty jesteś w wiosce?
Ja się teraz nawet nie wykopię, ja mam taki słaby kilof.
Nie.
Nie?
Nie! Nie, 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 nie jestem, nie jestem. Ty masz zwidy, masz zwidy, masz omamy wzrokowe. To nie jestem ja, to nie jestem ja, to jest inny loczek.
Gdzie jesteś?
To jest inny loczek! Ostatecznie jednak Merwi mnie nie dopadł, a mi udało się wykopać w kopalni podstawową zbroję. Niestety, kiedy wróciłem na powierzchnię, okazało się, że wybił on wszystkich moich villagerów co do jednego. Ostał się tylko ten Fletcher, u którego wyfarmiłem masę emeraldów i poszedłem na poszukiwania już trzeciej wioski, by nareszcie zdobyć mapę do komnaty prób. Jezu, wioska! Jest! Nareszcie! Jak widzieliście, bardzo ucieszyłem się ze znalezienia wioski, dlatego od razu ogarnąłem kartografa i zacząłem go maksować, ponieważ dopiero na trzecim poziomie będzie w stanie sprzedać mi mapę do upragnionej struktury. Dobra, ulepsza się. I mam nadzieję, że teraz mi już sprzeda mapę. Trail Explorer Map. Let's go, widzowie, let's go. Niestety, kiedy już udało mi się to zrobić, pojawił się kolejny problem, ponieważ nie mogłem dokonać transakcji, gdyż brakowało mi kompasu. Musiałem się więc udać do niego pod ziemię i w końcu mogłem zakupić mapę.
Kupujemy Trail Explorer Map. Teraz, kiedy miałem już wszystko, czego potrzebowałem, wyruszyłem do komnaty, która była jedynym sposobem na zdobycie Mace'a. Jest, mamy. Wszedłem do komnaty i zebrałem ciekawy lucik w postaci kilku potek na Instant Health oraz przeszedłem kilka prób, zużywając większość potek ze względu na mój słaby ekwipunek. Jednak wciąż nie mogłem pozyskać potek na Bad Omen, które były mi potrzebne do aktywacji złowieszczych prób. Są one trudniejsze, ale to jedynie w nagrodę za nie można otrzymać złowieszczy klucz do złowieszczego skarbca, z którego z kolei możemy otrzymać rdzeń, bez którego nie utworzymy Mace'a. Po przejściu prób miałem masę kluczy, które wykorzystałem do otwarcia zwyczajnych skarbców. Zgarnąłem kilka fantów, ale przeważnie były to śmieci. Jednak później w końcu udało mi się uzyskać upragnioną butelkę i aktywować złowieszczą próbę. Jednak pijąc ją, nie wiedziałem, na co się pisze. Dobra widzowie, więc sprawa wygląda tak. Mamy tutaj butelkę z Bad Omenem, mamy tutaj spawner i robimy, widzowie, próbę złowieszczą. Mam nadzieję, że się nie wywalę. Dobra, troszeczkę mi biją. Najbardziej... O kurde, potki. Slow falling, dobra, nie najgorzej. Nie ma tragedii. Przyszedł? Sobie refilka. Dobra, ale ich rozwalam. Jest, udało się. Aha. Bez jaj, bez jaj. Jedna pota na regenkę. Pierwsza próba poszła gładko, ale nie otrzymałem z niej fenomenalnych nagród. Jednak było to spowodowane tym, że mierzyłem się tylko z jednym spawnerem naraz. Kiedy wszedłem do komnaty, z aż czterema takimi rozpętało się prawdziwe piekło. Mega spoko. Okej, zombiaczki na koniec sobie raczej zostawimy. Dobra, pijemy regenkę, bo nie za ciekawie się robi. Dlaczego ja strzałą ich biję? Mam mega lipę. Zbiegniemy sobie po schodkach. Wypijemy miodku. Dobra, widzowie, tutaj sobie wyeliminujemy z łuku te bogdziaki. Tutaj bogdziaki się kampią na dole. Oj, no i spadłem. Zrespił.
Pyk, mamy pałkę Briza. O, siemka.
No siema.
Ja cię, słuchaj, stary, nie chcę dołować, ale jestem w komnacie próby. Teraz właśnie mam dwa klucze i sobie zrobimy opening w sumie, na twoich oczach. Tak czekałem, aż wbijesz. Tutaj jeszcze jeden spawner jest aktywny, ale nie mogę znaleźć żadnego mobka, więc no niestety bez jednego kluczyka się musimy obejść. I ostatni mobek zlikwidowany. Dobra, uwaga, pierwszy trail key.
A masz?
Dobra, wzór na banner, emeraldy i crossbow z jakimś zaklęciem. Lecimy po kolejny Ominous spawner i zobaczymy, czy może tym razem będzie. Miksturka na Bad Omen, bardzo fajnie. I enchantowana klata, też myślę, że całkiem fajnie. Fire Protection. No to kurczę, gorszy drop niż ze zwykłego tego, niż ze zwykłego Volta. Bo ze zwykłego dostałem Prot 2, a z tego złowieszczego dostałem Prot 1. Przeszedłem wiele prób i mój set był już na wyczerpaniu. W tym celu musiałem na chwilę wrócić na powierzchnię, by go naprawić, a także zdobyć jedzenie, zregenerować się i przy okazji nałożyć na klatę wzór na zbroję zdobyty z jednego ze skarbców, nie licząc całej reszty śmieci.
Tam sytuacja biednie.
Jakim materiałem? Dobra, emeraldami robimy zdobienie.
O.
Kurde, jak ja w tym wyglądam! Ale mam drip!
<laughs>
Wróciłem do komnaty, aby przejść jeszcze kilka prób, a następnie kolejny raz musiałem wracać na powierzchnię, by się zregenerować. Zrobiłem tak jeszcze drugi, trzeci, czwarty raz. Nie będę was zanudzał opisami tego wszystkiego, ale i po prostu przejdę do momentu, w którym w mojej komnacie zabrakło złowieszczych skarbców. A przypominam, że to tylko z nich można zdobyć mace. I tutaj ten film się kończy, jednak nie kończy się przygoda, ponieważ już w dniu, którego datę widzicie na ekranie, pojawi się druga część wielkiego wyścigu o Mace. Możecie zostawić subskrypcję, aby docenić moją ciężką pracę i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.